Drogi widzu, jeśli film Ci się spodoba, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, zostaw lajka pod tym filmem oraz napisz komentarz. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Boruś. W poprzednim filmie opowiedzieliśmy sobie o drugim gatunku kredowego dinozaura, czyli o terizinozaurze. Dzisiaj będzie film, o który część z Was prosi mnie od dawna, a więc historia Wielkopolski, kolebki narodu polskiego, regionu, gdzie polskość jest silna, tak jak prawie nigdzie indziej. Prosiłbym Was jednak, abyście napisali w komentarzu, czy chcecie kolejne odcinki z historii województw. Poza tym mam dla Was dwa wyzwania. Pierwsze to dobicie do 25 łapek w górę. Jeśli się uda, będę bardzo szczęśliwy i wdzięczny. Drugi to rozrywka dla Was, a mianowicie będę podczas filmów czytał najlepszy komentarz mijającego tygodnia. Pierwszym zwycięzcą zostaje użytkownik Alina Polus, która napisała: fajny filmik po serii z województw, możesz zrobić serię o ptakach. Przede wszystkim wybrałem ten komentarz, ponieważ propozycja filmu o ptakach mi także wydaje się ciekawa. Dlatego możecie pisać w komentarzach propozycje na nowe filmy. Kto wie, może wasza propozycja zostanie wybrana na temat nowego odcinka? I na sam koniec wstępu bardzo Wam dziękuję za dobicie do 100 subskrypcji. Jest to dla mnie sygnał, że moje filmy Was ciekawią. Tymczasem przejdźmy do odcinka. Wielkopolska to region położony w środkowo-zachodniej części Polski. Województwo wielkopolskie pod względem powierzchni jest jednym z największych województw w Polsce. Liczy sobie około 30 tysięcy km2. Na terenie tego województwa żyje mniej więcej 3,5 miliona ludzi. Stolicą Wielkopolski jest Poznań, jedno z największych oraz najstarszych miast w Polsce. Obecnie region ten jest dobrze rozwinięty gospodarczo i jest tam dość wysoka, jak na Polskę, średnia jakości życia. Jak zmieniała się Wielkopolska na przestrzeni ponad 1000 lat i jaka była jej historia? Wielkopolska nie zawsze miała tereny takie jak dzisiaj. W średniowieczu Wielkopolska obejmowała także tereny dzisiejszego województwa lubuskiego oraz część Kujaw na wschodzie, zaś we współczesności w okresie drugiej RP była nieco mniejsza niż dziś. Dobrze, teraz przejdźmy już do samej historii Wielkopolski. Jak powszechnie wiadomo, Wielkopolska jest kolebką państwa polskiego. To właśnie tam Mieszko I, pierwszy oficjalny władca Polski, założył Ostrów Lednicki oraz Gniezno, a z czasem Poznań. To w Wielkopolsce doszło w roku 966 naszej ery do chrztu Polski. Ponadto stamtąd Mieszko I, a potem jego syn Bolesław Chrobry prowadzili ekspansję na inne polskie tereny, wówczas zamieszkane przez dzikie słowiańskie plemiona. Tam też rozwinęła się polska kultura, czego przykładem jest chociażby nazwa plemienia Polan, która wzięła się od tego, że pośród gęstych puszcz wyrąbywali oni ogromne drzewa z korzeniami i tworzyli pola. Tak właśnie Polanie wymyślili coś takiego jak pole.
Tak więc to pierwszy rozdział w historii Wielkopolski. Stamtąd wzięła się dynastia Piastów. Potem przez kilka stuleci Wielkopolska nie znajduje się na terenach granicznych, więc się rozwijała i nie była zagrożona najazdem wrogiej armii. Sytuacja jednak się zmieniła w roku 1038, kiedy to czeski książę Brzetysław zajmuje Śląsk i Małopolskę. Wielkopolska, odsłonięta, stała się kolejnym celem Czechów. Rok po inwazji na Małopolskę i Śląsk Czesi najeżdżają i plądrują Wielkopolskę, w tym pierwsze polskie arcybiskupstwo w Gnieźnie. Na szczęście nie udało im się na stałe zająć Wielkopolski. W końcu Kazimierz Odnowiciel w roku 1041 odzyskuje Małopolskę, a w roku 1050 Śląsk. Wielkopolska ponownie była bezpieczna i mogła zająć się odbudową zniszczonych budynków podczas najazdu Czechów. Warto wspomnieć, że jeszcze wcześniej, podczas wojen polsko-niemieckich, Wielkopolska w roku 1005 została raz najechana, jednak nie aż tak jak podczas napaści Czechów. Po śmierci króla Bolesława Krzywoustego w roku 1138 Polska zostaje rozbita na dzielnice między jego synami. Wielkopolska wpada w ręce najstarszego brata, Mieszka Starego, który kontrolował także dzielnicę senioralną, włącznie z Małopolską. Dalej trwają walki pomiędzy książętami o władzę, jednak Wielkopolska nie była nimi dotknięta. W 1231 roku władzę w Wielkopolsce objął Henryk Brodaty, tworząc swój kraj włącznie ze Śląskiem oraz Małopolską i ziemią sandomierską. W 1241 roku miał miejsce pierwszy najazd mongolski, który zniszczył ogromną część Polski, jednak nie uszkodził on Wielkopolski, która dla Mongołów leżała za daleko na zachodzie. Potem miał miejsce jeszcze w roku 1259 oraz 1287 dwa kolejne najazdy Mongołów na polskie ziemie. Jednak tak samo jak ten pierwszy, nie dotarły one do Wielkopolski. Następnie w roku 1292 Przemysł II przejmuje władzę w Wielkopolsce i na Pomorzu Gdańskim. Jednak już po 4 latach Przemysł II został zamordowany. Po jego śmierci w Wielkopolsce władzę obejmuje Władysław Łokietek, który następnie w roku 1306 zdobywa większość polskich dzielnic. Jednak w tym czasie rozpoczyna się konflikt polsko-krzyżacki, a przy tej walce o odbudowę Polski Łokietek wdaje się w wojnę z Krzyżakami, którym pomagają Czesi. Ci drudzy zajęli Wielkopolskę, jednak na bardzo krótko. W 1314 roku region ten znów należał do państwa Władysława Łokietka, który koronował się na króla Polski w roku 1320. Mimo to Wielkopolska została zniszczona i splądrowana na wysoką skalę. Znów była częścią państwa polskiego, jednak inaczej niż wcześniej, była na granicy kraju.
Za czasów Kazimierza Wielkiego do Wielkopolski zostają przyłączone powiat wałecki i lenno Santok oraz Wschowa. Wielkopolska przestaje także być odsłonięta na inwazję innych krajów od strony wschodniej, gdyż Polska odzyskała Kujawy. Potem Wielkopolska znów była bezpieczna, co dało jej szansę na odbudowę po wojnie. W roku 1454 Wielkopolska zyskała jeszcze większe bezpieczeństwo przed najazdami, ponieważ Unia Polsko-Litewska pokonała Krzyżaków, dzięki czemu Polacy zajęli Pomorze Gdańskie. To z kolei zapewniło bezpieczeństwo Wielkopolanom od strony północnej przed atakiem obcych wojsk. Wielkopolska była najlepiej rozwiniętym regionem w ogromnej Rzeczpospolitej Obojga Narodów pod względem rolnictwa. A w tamtych czasach było duże zapotrzebowanie na żywność, więc Wielkopolska bardzo się wzbogacała. Zakończyło się to jednak w roku 1627, gdy Gdańsk, z którym handlowali rolnicy z Wielkopolski, został odcięty przez Szwedów. Potem było jeszcze gorzej, gdy w roku 1658 Szwedzi wkroczyli do Wielkopolski. Wszystko splądrowali oraz zniszczyli. Przez kolejne 100 lat Wielkopolska próbowała się odbudować, jednak zapotrzebowania na żywność już nie było takiego jak wcześniej, więc często brakowało pieniędzy, ale też rąk do pracy, ponieważ Szwedzi powybijali ludność wielkopolską w czasie potopu szwedzkiego. Po 100 latach po potopie szwedzkim nastąpił pierwszy rozbiór Polski. Prusacy, sąsiadujący z Wielkopolską, zajęli Pomorze Gdańskie w roku 1772. Po 21 latach to samo dotknęło Wielkopolskę. Region ten został zajęty przez Prusy w roku 1793, jednak tym razem na stałe. Jednakże po 14 latach Wielkopolanie znów zasmakowali niepodległości, ponieważ Napoleon pokonał Prusy i stworzył w roku 1807 Księstwo Warszawskie, w którego skład wchodziła m.in. Wielkopolska. Wolność ta nie trwała jednak długo, bo zaledwie 6 lat, do roku 1813, kiedy Rosjanie, którzy pokonali w Rosji Napoleona, wkroczyli do Polski i rozwiązali Księstwo Warszawskie. Wielkopolska znów wpadła ręce w Prus i była regionem graniczącym z Rosją. Wówczas rozwinęła się sieć kolejowa oraz powstało wiele nowoczesnych jak na tamte czasy budynki. Prusacy dobrze się znali na inżynierii, więc Wielkopolska była jednym z najlepiej rozwiniętych regionów Polski. Lecz i tak Wielkopolanie chcieli wolności. W roku 1848 wybuchło powstanie wielkopolskie. Początkowo Prusy miały nawet zamiar dać Wielkopolanom niepodległość po kilku klęskach wojsk pruskich, lecz potem zmienili zdanie i krwawo zdławili cały ruch powstańczy.
Potem Wielkopolanie pokazali swój patriotyzm 27 grudnia 1918 roku i zorganizowali Powstanie Wielkopolskie. Zdobywając niemiecką amunicję, karabiny, samoloty oraz inne sprzęty wojskowe, odnieśli ogromne zwycięstwo. Jedno z największych w historii polskiej państwowości. W kampanii wrześniowej Armia Poznań najdłużej utrzymywała front przeciwko Niemcom. Jednak po jej zakończeniu Wielkopolska została przyłączona do Rzeszy Niemieckiej. Po wojnie Wielkopolska znów była wewnątrz kraju, więc nie była narażona na żadne napaści. To w Poznaniu, czyli w Wielkopolsce, wybuchł w roku 1956 pierwszy bunt przeciwko władzom komunistycznym. W ten sposób Wielkopolanie zachęcili do buntów Polaków w innych częściach kraju, dzięki czemu od 30 lat żyjemy w całkowicie niezależnym kraju. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. W takim przypadku zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, zalajkowania tego filmu oraz napisania komentarza. Pamiętajcie, że najlepszy komentarz zostanie przeze mnie wyczytany w następnym odcinku. Tymczasem żegnam się z Wami, niech zdrowie Wam dopisuje i do następnego materiału. Cześć!